Cześć, witajcie, moi drodzy. Na Waszą prośbę prosicie mnie, dużo z Was prosi mnie o to, żeby powiedzieć Wam, zrobić Wam recenzję włóczki. Włóczki, jaką używam, jaką dziergam, co mogłabym Wam poradzić i tak dalej. Ja ostatnio, w zeszłym tygodniu dostałam bardzo wielką paczkę z włóczką. Włóczkę, którą kupiłam w różnych kolorach, w różnych, znaczy kupiłam Dropsa i kupiłam Schachenmayr. Ten film, który w tej chwili dla Was nakręcam, to nie jest żadna reklama dla Dropsa ani dla Schachenmayr. Ja nie dostaję za to żadnych pieniędzy. To jest tylko to, że chcę Wam powiedzieć, bo o to pytacie często, jaką włóczką pracuję. <clears throat> Pokazywałam Wam wczoraj sweterek, kardigan, który zrobiliśmy razem, robiony tą włóczką Schachenmayr Extra Merino. Jak widzieliście, ci z Was, którzy razem ze mną dziergali, czy oglądali mój film, widzieli, jak ten sweterek wygląda. Bardzo fajnie się robi tą włóczką. Robiłam 3,5 mm drutami i muszę Wam szczerze powiedzieć, ja jak do tej pory to byłam zwolenniczką Dropsa, ale ta włóczka, jeżeli chodzi o Merino, Schachenmayr, jest też bardzo, bardzo dobra. To są wszystko identyczne kłębki, identyczna włóczka to jest, którą tutaj mam. Są tylko różne kolory. Są tylko różne kolory i może powiem Wam, jeżeli Wam się te kolory spodobają, to jest ten niebieski, którym robiliśmy ten sweterek, ten kardigan i ten kolor nazywa się jeans. To jest farba, kolor jeans. Ja może od tego zacznę i powiem Wam, jaki jest składnik, na jakie druty i tak dalej, i tak dalej. A te inne, które tutaj leżą, to są te same druty, to wszystko jest to samo, tylko inny numer koloru, który Wam podam, gdyby Wam się któryś z tych kolorów spodobał. A więc tutaj mamy ten jeans kolor Schachenmayr Original Extra Fine na druty o grubości 3 do 4 mm.
I w tym mamy 100% żywa wełna. Numer tego koloru jest 00054. Zielony. Jest cudowny. Dla mnie ta zieleń, nie wiem dlaczego, ale ona jest naprawdę cudowna. Taki inny jest ten odcień. Numer tego koloru jest 00076. Również jest wszystko to samo na 3 do 4 mm, w 50 gram 130 metrów. Każdy jeden kłębek, każdy jeden kolor ma 50 gram i 130 metrów i również 100% żywej wełny. Następnie mamy ciemno-niebieski. To już jest taki granatowy bardzo kolor. Jeżeli ktoś taki kolor lubi, to jest numer koloru 00050. Wszystko jest to samo, co w tamtych kłębuszkach, to znaczy 100% żywej wełny, 130 metrów i tak dalej. Może jeszcze dodam Wam, że można to prać w pralce na 40 gram. To jest też, niektórych to interesuje, to jest bardzo ważne. Następnie mamy prawie czarny. On nie jest całkowicie czarny, ten kolor. On ma takie, według mnie, on ma takie beżowe jakieś tam niteczki przechodzą. To nie jest całkowicie czarny. Ja akurat tutaj nie mam, miałam gdzieś czarną włóczkę, ale tu akurat jej nie mam. Jest naprawdę troszeczkę inny odcień i numer tego koloru jest 00097. Następnie mamy brązowy kolor. Kolor o numerze 00010. Składniki są identyczne, metrów mamy tyle samo 130, również na pralkę 40 gram. Tu jest koniak znowu. Jest bardzo fajny koniak, słuchajcie, bardzo, bardzo fajny, fajny odcień tej włóczki. Bardzo mi się podoba. Jeżeli Wam się to spodoba też, ten kolor to jest 00313. Wszystko jest to samo jak w tamtych kłębuszkach, które Wam już pokazałam. No i tutaj taki beżowy kolor. Też, ja Wam powiem, ja jestem taka, <laughs> jak to niektórzy mówią, zboczona już na temat włóczki. Ja jak widzę wełnę, to szaleję dosłownie, ale to jest chyba normalne dla tych wszystkich, którzy chętnie dziergają i później widzą efekty. Najlepsze to jest to, jak widzisz już później ten efekt, jak coś dziergasz i wychodzi Wam coś fajnego z tego. To jest to zadowolenie po prostu. Ten beżowy kolor ma numer 00005.
Jest naprawdę bardzo fajny kolor. No i ostatni kolor to jest musztarda. Na to mówią Zenf, musztarda. Numer koloru jest 00021. Ta musztarda ma numer 21. Teraz, żeby Wam pokazać, porównać tą musztardę z tą musztardą, popatrzcie, jaka jest różnica. Dla mnie ta Karizma Dropsa wchodzi bardziej, powiedziała, w taki żółtawy, taki brudny, żółty kolor. Natomiast ta jest naprawdę bardzo fajna, bardzo delikatna, bardzo delikatny odcień. A więc jeżeli już przeszłam do tej Karizmy, to przejdźmy do mojego Dropsa. Do mojego Dropsa, który również był w tych pakietach, które kupiłam. I jak już jestem przy tej Karizma, to już Wam mówię na temat Karizma. 100% wełny. 100% wełny i to jest też kolor, tak jak powiedziałam, musztarda, numer koloru 52. Ja w tej chwili mówię o marce, marka Drops. Czy mogę go Wam ją poradzić, tą włóczkę? Jeżeli nie jesteście uczuleni na drapanie, proszę bardzo. Jest bardzo fajna, wydajna włóczka. Włóczka na druty o grubości 4 mm. Mamy w 50 gramach 100 metrów, a więc to jest już troszeczkę, już nie jest takie maleństwo. Zrobiłam kiedyś z tej Karizmy, już troszeczkę czasu minęło, chyba rok temu, czy półtora, nawet nie pamiętam dokładnie. Zrobiłam opaskę na głowę dla wnuczki, w innym kolorze oczywiście. I raz ją tylko ubrała i mamusia musiała jej zdjąć tą opaskę i nie wiem, czy komuś sprezentowała, czy sprzedała, nie pamiętam, bo mała zaczęła się drapać. Po prostu ja osobiście też nie lubię tego, jak ubiorę coś i mi gdzieś tam coś łaskocze. Jeżeli Wam takie coś nie przeszkadza, to możecie taką te 100% wełny używać. W tej chwili mam bawełnę. Bawełnę Dropsa też było w tym, co kupiłam. To była wielka paka, 3 kilo. I tutaj mamy 50% wełny i 50% bawełny. Na druty o grubości 4 mm w 50 gramach mamy 110 metrów. 110 metrów Numer koloru tego to jest ciemnobrązowy, jest 12, również 40 stopni pranie, ale ręczne pranie. Ręczne pranie, nie jest pokazana pralka. Powiedziałam Wam numer koloru 12, tak. I teraz jeżeli chodzi o ten kłębuszek. Ja tą włóczką robiłam rok temu, tu mi jeszcze zostało, to jest identyczna włóczka tego dropsa, Cotton. Robiłam taki topik na ramionczkach, robiłam top dla wnuczki i muszę Wam szczerze powiedzieć, że jeżeli chodzi o tą włóczkę, to według mnie ta włóczka jest bardzo fajna na letnie, wiosenne, letnie projekty, cieniutkie takie, robione troszeczkę grubszymi drutami, chociaż tutaj macie na druty o grubości, widzicie, znowu muszę wyciągnąć, na druty o grubości 4 mm. Gdzie są te milimetry? Tak, 4 mm. Jeżeli robicie grubszymi drutami, to bardzo fajnie się nadaje. Ja osobiście te włóczki nie lubię na swetry takie zimowe. Ale to już pozostawiam Wam. No i teraz jesteśmy w naszym Big Merino. Może szybciutko powiem, bo były trzy kłębuszki mam tego. Tam było w tym Alpaca Silk Dropsa. To jest coś pięknego, jest bardzo delikatne. Numer koloru jest 1 na druty o grubości 5 mm i mamy 77% alpaki i 23% jedwabiu. W 25 gramach mamy 140 metrów. Jest również coś pięknego. Na chustę na przykład jest bardzo fajna włóczka. No i trzy ostatnie Big Merino. Te nasze Bigi Merino to są, słuchajcie, krótkie włóczki. Każda jedna ma po 75 metrów, 75, tak. Ten zielony kolor ma 13. Natomiast ten zielony kolor ma 20, a ten fiolet ma 11. W każdym jednym kłębku 50 gram 75 metrów, 75 metrów i mamy na druty grubości 5 mm. 5 mm i mamy 100% merino. Ja tym, to będzie następne niedługo, co Wam pokażę. Zaczęłam robić znowu czapkę. To jest, na to mówią, kolor miętowy. Nie wiem dlaczego mint. Zaczęłam robić czapkę. Bardzo fajnie się tą włóczką robi. Ja te włóczki znam w różnych innych kolorach. Słuchajcie, kolorów jest bardzo wiele, ale ja osobiście muszę Wam szczerze powiedzieć, że bardzo lubię tą włóczką robić, bo nie trzeba jej podwójnie składać. Jeżeli chcecie coś grubszego na zimowy Wasz projekt zrobić, to to jest naprawdę super. Ja już teraz, jak widzicie, zrobiłam to załamanie tu w tej czapce i tu już rozpoczęłam drugi kłębek. Otworzyłam, bo tak jak Wam powiedziałam, mamy tylko 75 metrów w 100 gramach. To wszystko. To jest to, co w zeszłym tygodniu dostałam. Pytacie o to, żeby Wam powiedzieć, czego używam, a więc to był film o tym, co używam. Czym robię, czym pracuję. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że i tym razem to wideo krótkie było dla Was przydatne i może wykorzystacie to i będziecie mogli sobie kupić takie włóczki na jakieś Wasze projekty. Taka moja po cichu, po cichutku, taka, żeby nikt nie słyszał, żeby nie było, nie myśleli, że ja robię naprawdę tutaj jakąś reklamę dla kogoś, dla czegoś. Ja te włóczki przebijałam na eBay. Przebijałam na eBay 3 aukcje u jednej osoby, słuchajcie, i wyszło mi 3 kg. Wielka paka, z każdego koloru po kilka motków. Niektóre mam tyle, wyszło mi, że mogę zrobić sweter. To tak po cichu Wam poradziłam, żebyście może spróbowali w ten sposób na jakichś aukcjach sobie kupić włóczki. To na razie tyle. Zapraszam już dzisiaj na kolejne moje wideo. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę, za to, że żeście gościli ze mną, u mnie na moim kanale. No i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Na razie. Cześć.